Witam oczywiście bardzo serdecznie z tej strony kanału Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzów, oczywiście drodzy Państwo, drodzy Państwo, jeszcze wszystkich witam. Mniej więcej dzisiaj będzie taki, powiedzmy, w miarę, e, może nie krótki, może na pół krótki, coś takiego. Także dzisiaj, w dzisiejszym oczywiście materiale, czy filmie, mniej więcej zobaczymy, co słychać u e, pelargonii, u e, Dipladenii, czy też zwanej Sundevili czy Mandevili. No i oczywiście do Gerbery, która zimuje e, praktycznie e, w piwnicy. No oczywiście zapraszam do tego oglądania. Jeżeli chodzi o Dipladenię, to tak jak Wam już e, nieraz mówiłem, Dipladenia powinna być e, chowana oczywiście w piwnicy w temperaturze około dziesięć stopni ciepła i mniej więcej jak widzimy tak jest. Czyli na razie zimuje bardzo dobrze. Jeśli chodzi o drugą, to na razie gałązki, jak widzimy, są niektóre zielone i tak dalej, także coś tam jeszcze może puszcza, tak jak mniej więcej widzicie. <clears throat> Jeżeli chodzi o te mniej więcej suche, to bym musiał jeszcze je troszkę podciąć i mniej więcej polać skrzypem. Na razie oczywiście podleję taką wodą i myślę, że za dwa tygodnie podleję skrzypem dwa razy po dwóch dniach, czyli dwa razy w tygodniu będę musiał podlać skrzypem, żeby po prostu Dipladenia numer dwa puściła jakieś po prostu liście. Podobnie jest jak tu, ale na razie widzę, że jest w porządku. Co mnie oczywiście zaskoczyło, to nowe pędy w pelargoniach. Zobaczcie, nie wiem, czy jest tak dobrze widać. Zaraz włączę latarkę. O, teraz może będzie dobrze widać. <clears throat> Zobaczcie, drodzy, drodzy widzowie, drodzy Państwo, jest nowych pełno pędów. Bo oczywiście pelargonia była obcięta. Tu oczywiście jest to samo, pełno pędów. Przejdźmy może w górę bardziej. To jak widzimy, tak powiedzmy. To jak widzimy, puszczają niektóre listki i tak dalej. E, z tej strony tak to wygląda. Oczywiście niektóre pędy, no tu już oczywiście przekwitają te listki, także można je pousuwać. E, najwyżej wypuszczą oczywiście nowe, młode praktycznie pędy. Także tak to wygląda. Momencik, bo tu się coś zaplątało.
Dobra, okej. Potem ja to później jeszcze poprawię, ale jak widzimy na razie jest. No i oczywiście moja nowa pelargonia, która już jest praktycznie, powiedzmy, że od kilku miesięcy, powiedzmy, że od pół roku. Zobaczcie, pelargonia Fireworks, inaczej pelargonia po polsku się mówi fajerwerkowa. Po przycięciu puściła nowe pędy. Zobaczcie, ile nowych pędów jest. <laughs> Myślę, że będą na wiosnę, e, będą jakieś odnóżki. Myślę i z tego się na, najbardziej bardzo cieszę, że udało się to e, zrobić. Oczywiście pamiętajmy, żeby pelargonię czy też e, dipladenię podlewać co dwa tygodnie. No i oczywiście też kolejna niespodzianka. To jest oczywiście moja gerbera, która wypuściła nowe pędy. Zobaczcie, tu jest oczywiście jeden pęd, ale on już jest chyba urwany chyba. Tak, jest urwany niestety, ale ma tu pełno nowych innych pędów. No widzimy kwiat niestety przekwit, czyli po przekwitnięciu musimy go kuźwa usunąć niestety. Także on już nie będzie potrzebny. Oczywiście brzydkie liście również powinniśmy usunąć, ale chcę wam po prostu pokazać te e, tak zwane nowe pędy. Jak widzicie, są tam, tak? Więcej tu jest jeden, drugi i praktycznie trzeci, czwarty. Tu jest oczywiście więcej pędów. Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o gerberę. Bardzo ładna. Dobrze, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o to, co słychać mniej więcej u e, pelargonii, u dipladenii i oczywiście o, gerbe, o, u gerbery praktycznie, tak? <clears throat> Także no cóż, także to by oczywiście to by było na tyle. Także oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście Porady Ogrodowe oczywiście na YouTube, zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawiania obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu. Także myślę, że jeszcze dzisiaj później pojawi się, myślę, że jakieś dzisiaj może w południe, czy też wieczorkiem pojawi się jeszcze oprócz oczywiście tego materiału jeszcze jakiś materiał pod tytułem oczywiście podział roślin. Także oczywiście już zapraszam. Także to oczywiście było na tyle. Także widzimy się w kolejnych materiałach ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.